Dzień dobry, cześć i czołem, ja jestem Luksor, a to kolejny odcinek z sezonu trzeciego z gry Sąsiedzi z Piekła Rodem. Czas na kolejny odcinek, więc czas na wielkie pranie. Prawdopodobnie weekend, więc sąsiad zabiera się do prania, a my rzucamy się na komodę, może tym razem uda nam się coś w niej znaleźć i tak, udało się i są to kulki, które prawdopodobnie będziemy mogli od razu rzucić na ziemię, by je rozsypać, ale spójrzcie, w domu sąsiada coś nowego się tutaj pokazało. Sąsiad robi pranie, więc pokazała się piwnica. Niestety w szafce na dole nic nie ma, więc możemy przejść do kuchni, rzucimy się do lodówki i widzę, że również tutaj w śmietniku coś się chowa. Ogólnie nie jest to wszystko, zobaczcie, dom sąsiada w tym momencie jest już w stu procentach pełny. W lodówce nic nie ma, to ze śmietnika wybierzemy. Widzę, że możemy również, o właśnie, zabrać troszeczkę tutaj płynu do mycia. Coś stało się z ptakiem, ponieważ go nie ma. Jest natomiast odkurzacz i jest śpiący pies. Sąsiad idzie prasować, czyli idzie na górę, dobrze. Natomiast zobaczcie, doszły dwa nowe pokoje, mianowicie jest to piwnica i jest to pokój całkowicie z lewej na górze. I to już jest wszystko. Dom sąsiada jest całkowicie rozbudowany, więcej nowości już nie będzie, jeżeli chodzi o rozbudowę domu. Spójrzmy natomiast, co nowego doszło tutaj w trzecim sezonie. Jak widać, mamy rozgrzane żelazko i to widać bardzo dobrze, że jest rozgrzane. Prawdopodobnie będziemy mogli wywołać... O nie, sąsiad idzie do nas. Tak? Nie, sąsiad idzie nakarmić rybki. Okej. Dobra, to my idziemy w takim razie do góry i schowamy się tutaj pod łóżkiem i spojrzymy, jakie są plany sąsiada w tym odcinku, gdzie on się porusza, co będzie robił. Czasu mamy jeszcze osiem minut, więc postaramy się kolejną minutę poświęcić na to, by zobaczyć, co sąsiad właściwie tutaj robi. Zajrzymy sobie jeszcze tutaj do tego... O, tu nic niestety nie ma, do tej skrytki. Widzę natomiast jakąś łopatkę. Sąsiad wraca po pranie. Spójrzmy w takim razie, co on będzie teraz tutaj robił. A, teraz sobie pierze. Do, znaczy pierze, w sensie swoje pranie teraz prasuje. Wraca po pranie, no pierze. Ruszam żelazkiem pierze. Dobra, spójrzmy, co nasz tutaj bohater powie. Żelazko jest zimne, no a to dopiero nowość w takim razie. Jest i ptaszek, który odleciał, jak podeszliśmy, to raczej niewiele się dzieje. Zebraliśmy łopatkę. Łopatkę prawdopodobnie możemy użyć z tą ziemią i wydaje mi się, że to będzie, no właśnie, doskonały tutaj pomysł. Sprawdźmy, łopatka plus roślinka, piesek śpi. Natomiast poczekajcie, tu widzę, ja to zebrałem prawdopodobnie. Co to jest? To jest żerdź. Aha, czyli ja już to mam, dobra, okej. Czyli to było to coś, co pozostawił po sobie ptaszek. Tak więc jeszcze raz, łopatka plus kwiatek. Spróbujemy zebrać trochę ziemi. Widzę, że sąsiad tutaj po drodze jeszcze to pranie suszy.
Okej, udało się, zebrałem coś. Tak, jest to łopatka wypełniona ziemią. Widzę, że sąsiad do nas idzie, nie zdążymy, więc musimy, o właśnie, szybko tutaj psa obudzić, schować się i uciec. Dobra, udało nam się. No i teraz tak, o, wiem, już mam pomysł. W takim razie do prania, znaczy do proszku do prania dodamy trochę... Nie, ziemia nic nie daje. Karma dla ptaków na pewno nie i to również. Więc nic innego nie przychodzi mi do głowy. Idziemy w takim razie na dół, zobaczymy, co sąsiad tutaj robi. Widzę, że teraz będzie się tutaj przygotowywał do prasowania, to może my na spokojnie zejdźmy na dół i tutaj możemy coś z kablami porobić, bo widzę, że są kable. O właśnie. O, no to widzę, że grubo. Spróbujmy ziemię wrzucić tutaj. Nie, nie da się ziemi. A kulki do środka też nie. No dobra, czyli widzę, że z pralką wiele też co on mówi. Pralka plus woda plus detergent równa się... O właśnie! Możemy przecież płatki mydlane... Nie? A tu widzę, zobaczcie, tu już jest jeszcze klucz do zabrania. O, nie tylko to, poczekajcie. W piwnicy jeszcze mamy do zabrania jakieś rzeczy. Zabieram w tym momencie. W takim razie co mam? Szczypce. Czy mogę coś zrobić tutaj? Nie, ale mogę wino. Właśnie, wino plus pralka. Zobaczcie, będą krwiście czerwone. To może od razu dodamy jeszcze kulki. Świetnie, tu na samym dole sąsiad będzie miał niezły bajer. To jeszcze, o, świetnie! Tym kluczem mogliśmy zepsuć mu suszarkę, a właściwie to wirówkę. Dobra, słuchajcie, no to dół mamy już skończony. Sąsiad idzie teraz prać, więc my możemy uciec do góry, by wszystko ładnie przygotować. Zobaczmy, czy ziemia z odkurzaczem to będzie dobry pomysł, a może ziemię rozsypać na dole. Nie, to spróbujmy rozsypać na dole. Tymczasem zobaczmy, co sąsiad robi. O, o, o! O kurde, ale się sąsiad teraz... O kur... to, to było dobre. Okej, teraz co z ziemią? Ziemię możemy może spróbować dodać, ale poczekajcie, niech się wywróci. O, świetnie, sąsiad się wywrócił, doprowadzony do stanu nerwicowego. To może spróbujmy karmę dla ptaków dać rybkom. Zobaczmy w tym czasie. Tymczasem sąsiad idzie robić pranie. Spójrzmy w takim razie, jak mu idzie. Świetnie, pierze. O, jakie czerwone pranie, zobaczcie. Ha, ha, ha. I co? U, czerwone, <laughs> kurwa, to żeś sobie wyprał. Zdenerwowane do końca. Dobra, karma dla ptaków niestety nie, a może ziemia? Też nie. Pozostaje nam już tylko to... O, właśnie, tak? Poczekajcie, tu coś jeszcze jest. Jeszcze jednej rzeczy nie wybrałem, widzę. Dobra, spróbujmy to przygotować. Dobra. Fajnie, ale tu coś jeszcze w schowku jest. Zobaczmy co... Oj, sąsiad się zorientował, że mu wirówka nie działa. Co ja znalazłem? Nóż do papieru. Nóż do papieru. Gdzie możemy użyć nóż do papieru? Możemy odkurzacz uszkodzić. Tak, i myślę, że to zrobimy. Natomiast z czym możemy użyć ziemię? Karma dla ptaków? Mamy tutaj dużo przedmiotów i właściwie nie wiem, gdzie co użyć. Może... No nic, poczekajmy w takim razie. Niech ten sąsiad tu się przygotuje.
Docelowo nie wiem, gdzie ziemię można byłoby wrzucić, ale to zaraz zobaczymy. Sąsiad idzie tam coś wywie. A właśnie, sąsiad idzie... Dobra, szybka teraz akcja. O, świetnie. O, się gotuje. Dobra, chowamy się w takim razie. O, sąsiad wywiesił pranie. No pewnie. Karma dla ptaków. Uwaga. <laughs> O, ojej, jakie to straszne, naprawdę. Dobrze, teraz tak. Karma dla ptaków to myślę z ciuchami. Ptaszek chyba narobi wtedy na to. Zaraz zobaczymy. W takim razie szybkie wyjście. Zróbmy to. A tymczasem rybki. Uwaga, przygotować. Tak, to było to. O, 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 rybki mu uciekły. Ha, dobra, słuchajcie, w tym czasie, gdy on się denerwuje, my uciekamy na dół i przedziurawimy odkurzacz. Myślę, że to dużo pomoże, a przy okazji, o ile zdążymy, nasypiemy ziemię. Nie wiem jeszcze gdzie. Myślę, że odkurzacz albo... Nie odkurzacz, to może podłoga. Też nie. Kurde. To już jest, to już jest problem. O, halo, o i się zdenerwował. No dobrze, ale pozostała nam jeszcze jedna pułapka. Musimy gdzieś nasypać ziemię. Czyżby na dywanie? Spróbujmy, bo sąsiad idzie na dół. Tak, to było na dywanie, dobra. Zwijamy się w takim razie. O, szybko się zwijamy, bo pies go tutaj wziął. Dobra, okej, udało się. No i co? To będzie ostatnia pułapka w takim razie. Sąsiad zorientuje się. O, i właśnie się zorientował, że musi odkurzyć. Cudownie zapomniał, że pies był... Z... Musi ok... O, o kurde! Oj, się nakichałeś. Tak więc sąsiad nie zauważył, że pies tam go wołał czy coś, nie ochrzanił psa, no ale cóż. dziewięćdziesiąt cztery procent i moim zdaniem jest to trochę słaby wynik, ponieważ mogliśmy zdobyć wynik dziewięćdziesiąt siedem procent. Mimo wszystko wydaje mi się, że odcinek był całkiem udany. Napiszcie w komentarzach, może kolejność gdzieś źle zrobiłem. Wiele osób w ogóle pisze, że da- <laughs> dawne wspomnienia wprowadzają tutaj fajny klimacik i w ogóle fajnie jest. Ja się również cieszę. Słuchajcie, to jest sezon trzeci, oznacza to, że będziemy powoli kończyć serię Sąsiadów z Piekła Rodem jeden i zostaną nam jeszcze tylko prawdopodobnie odcinki z drugiej części tej gry. Natomiast póki co w tym odcinku to będzie wszystko. Na następny odcinek już widzicie, co będzie się działo i na kolejne również, tak więc wiecie sami, że mogą się dziać różne cuda. Tak czy inaczej, w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobało i oczywiście zapraszam do subskrypcji oraz do komentowania tego filmu. Tak więc dzięki za obejrzenie, cześć i czołem!